Bonjour! Witam Was w serii Słownictwo w pigułce. Dzisiaj chciałabym Wam przypomnieć trzy sposoby, aby powiedzieć, że chcemy do kogoś zadzwonić. Pierwszy, najbardziej klasyczny czasownik to oczywiście téléphoner à quelqu'un. Nie zapominajcie, że czasownik ten wymaga wprowadzenia przyimka à. Na przykład il téléphone à sa mère. Kolejny czasownik to appeler quelqu'un. Czasownik ten nie wymaga żadnego przyimka i osoba, do której dzwonimy, wprowadzana jest bezpośrednio. Na przykład il appelle sa mère. Trzecim, często stosowanym wyrażeniem jest donner albo passer un coup de fil à quelqu'un. Wyrażenie to również wymaga wprowadzenia przyimka à. Na przykład il passe un coup de fil à sa mère. À bientôt!